Zmęczyłem się troszkę. Co? Nie? W ogóle? To idziemy na trzecie. Dałbyś radę na trzeci poziom? Tak? No to co? To startujemy?
Możemy. Mogę spróbować.
Ale wiesz, że tam już ja już ci nie pomogę tam.
Nie, nie wiem.
Co?
Nie wiem.
No lecimy na trzeci poziom, zobacz. To jest tylko piętro wyżej. Ja już nie będę stał na dole i ci pomagał.
Jak spadnę, to spadnę.
Nie, no potem masz dwie te. Uprząż. Uprząż masz jedną i drugą. Zabezpieczenie. Karabinek jeden, drugi. Zabezpieczasz się. Jak jeden ci odmówi posłuszeństwa, to masz drugi. Oj, tu masz to samo.
O kurde, już bym się wywalił. Co to? Olek?
Borys. Masz.
Halo? Nie mogę.